Witajcie, szczęść Boże. Na początku tego filmiku chcę najpierw podziękować wszystkim, którzy oglądają to, Wam wszystkim oglądającym, za to, że oglądacie, że słuchacie. Dajecie też znać niektórzy, że Wam się to podoba albo że coś to Wam daje, wzbudza jakieś poruszenia, jakieś refleksje. Bardzo się tym cieszę i, i niech tak dalej będzie. Zapraszam do korzystania jak najbardziej. Jeśli Wam się podoba, to również do tego, żeby się tym dzielić z innymi, przekazywać dalej. Może też to dla nich być jakoś tam ważne czy cenne, to co mówię. A dzisiaj chcę powiedzieć o dzisiejszych czytaniach i o tym, co mnie jakoś w nich zatrzymało, poruszyło. Mamy dwa czytania dzisiaj. Jedno jest z Księgi Samuela, kiedy lud przychodzi do Samuela i prosi go o króla. Taki ważny moment w historii Izraela. I drugi tekst jest, kiedy Jezus siedzi w domu i jest otoczony przez tłum i czterech mężczyzn przynosi do Jezusa człowieka sparaliżowanego, a że nie mogą się dostać z powodu tłumu, to odkrywają dach nad Jezusem i tam spuszczają przed Jezusem, przed Jezusa tego właśnie człowieka sparaliżowanego. To są dwa teksty, odniesienia do nich sigla odnajdziecie pod tym filmikiem. Pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć, to prorok Samuel. On nie jest królem, on jest właśnie prorokiem. A prorok to ktoś, kto mówi w imieniu Pana Boga. To znaczy, że tak naprawdę królem jest Pan Bóg, a prorok jest tym, który przekazuje słowo, yy, słowo Pana Boga ludowi w tym wypadku. Tak? Prorok to nie jest ktoś, kto yy, przepowiada przyszłość, tylko mówi, gdzie jest Pan Bóg, tak? W jaki sposób teraz objawia się Pan Bóg w naszej rzeczywistości tu i teraz. I taki był prorok Samuel. I oni przychodzą do niego i mówią mu, że chcą króla. Ciekawa jest też argumentacja. Mówią, chcemy być jak inni. I to mnie jakoś zatrzymało, bo to są też jakieś moje kawałki życia, ale być może wielu z was również, że czasem jakbyśmy nie chcieli albo nie umieli być sobą, tylko chcieli być jak inni. I to nie jest o tym, że, bo może nam się coś podobać u drugiego człowieka i chcielibyśmy coś podobnie umieć, reagować, działać, tak, ale, ale być jak inni. Chcemy być jak inne narody, które mają króla, mówią Żydzi. I Samuelowi bardzo się to nie spodobało, żeby nie powiedzieć, wkurzyło go to i poszedł z tym do Pana Boga. I Pan Bóg mówi mu bardzo wyraźnie, bo ty nie jesteś królem. Oni odrzucają mnie jako króla, a nie ciebie. Ty jesteś tylko prorokiem króla. Ty tylko um, mówisz w imieniu króla. Jesteś jego głosem, jego, jego słowem. Podobnie jak później będzie Jan Chrzciciel, który mówi, jam głos wołającego na pustyni.
Ja nie jestem Mesjaszem, ja nie jestem Bogiem. Ty nie jesteś królem. Oni odrzucają Boga jako króla. To jest bardzo znamienny moment historii Izraela, ale też historii naszej osobistej. Pan Bóg się na to zgadza. Mówi, ustanów im króla. Pokaż im też konsekwencje tego króla i to, że ten król w jakimś sensie skrępuje ich życie. Zabierze ich, im najlepsze, najlepszą młodzież, dziewczyny, chłopaków do swoich zaprzęgów, na kucharki, na, na piekarki, zabierze im ziemię, zabierze im różne rzeczy, bo po prostu król potrzebuje tego wszystkiego do rządzenia. On ich jakoś skrępuje, on zabierze im pewne rzeczy, a oni mimo wszystko chcą tego, idą w to. Ustanów nam króla, chcemy być tak jak inni. Tu mi się przypomina inna scena, kiedy stawiałem Jezusa przed Piłatem i Piłat ich pyta, króla waszego mam ukrzyżować? Nie mamy króla poza Cezarem. Żydzi drugi raz jakby wypierają się króla, wypierają, zostawiają Boga jako króla i mówią, Cezara mamy za króla. To jest też bardzo znamienny moment w tej całej historii. <clears throat> I to są, to jest słowa o wierze. To jest słowo o wierze. Ponieważ te dwa teksty, o których teraz mówię, to podobnie jak mówiłem poprzednio o wierze prawdziwej albo o wierze demonów, to jest o wierze. W jakiego Boga wierzę? Kto jest moim Bogiem? W jaki sposób się to objawia? I dzisiaj mamy to samo. I przejdźmy do um, paralityka, do Ewangelii. Takim ciekawym, kluczowym momentem jest, kiedy Jezus mówi, odpuszczają ci się twoje grzechy. Jeszcze mówi wcześniej dziecko, do tego dziecka za chwilę nawiążę, ale odpuszczają ci się twoje grzechy. To znaczy grzech to jest paraliż. Tu nie chodzi w pierwszym rzędzie, to jest obraz tego paralityka i tego, jak oni go przynoszą. Tu nie chodzi w pierwszym rzędzie o chorobę fizyczną, choć w tekście ona też jest. Ale Jezus nie na nią zwraca najpierw uwagę, tylko na to, że odpuszczają ci się twoje grzechy. To znaczy naszym, co jest naszym prawdziwym paraliżem? To jest wszelki grzech, to jest wszelkie oddzielenie. Nie? To jest coś, co byśmy nazwali pewnym zacięciem, skostnieniem w nas. Nawet nazwałem to sobie jakimś swoistym fochem, tak? Yy, jakąś ścianą, buntem. Coś, co mnie spina, co mnie napina, co mnie zamyka, yy, tak, wewnętrznie, to jest paraliż. To jest paraliż.
I okazuje się, że ten paralityk sam nie jest w stanie przyjść do Jezusa z tym paraliżem. Tak? Niesie go czterech. I tak sobie pomyślałem, że potrzebuję w sobie odnaleźć czterech, którzy mój paraliż zaniosą do Jezusa. Że ja sam w sobie nie jestem w stanie sobie pomóc. Tu jest może właśnie to, o czym mówi to dziecko, odpuszczają się twoje grzechy. Jezus do dorosłego człowieka mówi dziecko. To znaczy, że w tej sytuacji potrzebujesz takiego zaufania i takiej wiary jak dziecko. To znaczy zależności od Boga. Nie jesteś w stanie sam sobie z tym poradzić. Chociaż czasem chcę i czasem chcę po swojemu to zrobić. Nie jestem w stanie sobie sam z tym poradzić. Nie? Oni go niosą. Oni niosą tego paralityka do Jezusa. Czasem jest tak, tak mi przyszła myśl, że, że czasem to ja bym chciał y, <clears throat> y, zrobić coś z danym człowiekiem, nawrócić go, przemienić go w jakiś sposób, y, tak, y, no, y, zadziałać w taki sposób, żeby on się zmienił. Ale to może tylko Bóg. I kiedyś dawno temu usłyszałem takie zdanie, że lepiej jest mówić Panu Bogu o grzesznikach, niż grzesznikom o Bogu. Bo jest niebezpieczeństwo, że to ja swoją siłą i mocą będę chciał drugiego nawracać, przemieniać, uzdrawiać go czy cokolwiek innego. I lepiej tego paralityka zanieść przed Jezusa, niż samemu mu pomóc. W sensie takim, na przykład modlitwie za drugiego człowieka. Nie? Lepiej Panu Bogu mówić o grzesznikach, niż grzesznikom o Bogu. Że to może być może nawet bezpieczniejsze w jakimś sposób. Nie? Tych czterech napotyka przeszkody, żeby dojść do Jezusa. Tłum, który się tłoczy. Tłum, który, jak nazwa mówi, jego właściwością jest tłumienie. Próbuje nie dopuścić. I są takie przestrzenie w moim życiu, w naszym życiu pewnie też, które nie pozwalają, żeby dojść naszym sparaliżowanym częściom do życia. I teraz kwestia wiary, bo Jezus, widząc wiarę tych czterech, jak sobie pomyślałem, na czym polega ta wiara? No można by zrobić coś takiego, że stanąć z tym, z tym paralitykiem przed drzwiami, zacząć biadolić, zacząć ten tłum rozpędzać, zacząć w jakiś sposób ym, narzekać, y, oceniać tych ludzi, y, rozpychać tam, potępiać może nawet, tak? To nie byłaby wiara. Na pewno takie patrzenie nie jest patrzeniem oczami wiary. Hmm?
Oni nie szukają wymówki, oni szukają sposobu. W takim, w takim razie, w jaki sposób ja mogę to, co widzę jako sparaliżowane, zanieść do Jezusa, który jest życiem? W jaki sposób to mogę zrobić? Biadolenie, narzekanie, potępianie, ocenianie, osądzanie, plotkowanie o tym i tak dalej, i tak dalej, nic nie pomoże. W jaki sposób mogę to zrobić? Maryja w Kanie Galilejskiej robi coś podobnego. Nie dodaje żadnego komentarza, mówi tylko fakty, nie mają wina. I robi to tylko wobec Jezusa. Nawet go o nic nie prosi. Ona stwierdza fakty. Nie dodaje komentarza, nie dodaje swojej oceny, nie ma potrzeby. I tych czterech robi dokładnie to samo. Mogłoby się zaciąć, mogło stwierdzić, że nie da, się nie uda, taki tłum, to nie ma szans w ogóle i się zniechęcić i zostawić. Tak samo mógł zrobić Bartymeusz, a jednak krzyczy i to drugi raz krzyczy. Dopiero wtedy Jezus się zatrzymuje. A oni znajdują sposób, który też wykracza trochę ludzką logikę. I wiara to jest takie patrzenie na rzeczywistość, która widzi możliwości tam, gdzie, gdzie może zwyczajnie ich nie widać. I to daje Pan Bóg. Takie patrzenie na rzeczywistość, że to, co się tam zadziało, jest też sprawą bosko-ludzką. Jezus jest gdzieś w środku i oni go do tego środka zanoszą. Jezus mieszka w środku mnie i tam właśnie um, dzieje się to, co najważniejsze. Tam ja mogę doznać uzdrowienia. I dzieje się to mocą wiary. Jezus bardzo często mówi, twoja wiara cię uzdrowiła. Ale na czym ta wiara polega? Może właśnie na tym, jak u Bartymeusza, że się nie zniechęcił. Może jak dzisiaj przy tych czterech, którzy nie biadolili i nie skasowali tego, nie powiedzieli, że się nie da, bo jest tłum, bo coś, bo jest jakaś przeszkoda, tylko znajdę sposób, znajdę, poszukam sposobu. To nie jest o tym, żeby oceniać rzeczywistość i ją nawet potępiać, że ona taka jest niesprzyjająca mi, tylko po prostu idę i znajdę sposób, bo to jest droga Jezusa. Jezus robił dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo. I Bóg mi dopomoże wtedy, bo to On jest królem. Nie? <clears throat> Sposób, który przekracza właśnie ludzką logikę. Nie? Żydzi z pierwszego czytania chcieli sobie jakoś mieć króla po swojemu tylko. Nie? I w jakimś sensie odrzucili Pana Boga. Ten Pan Bóg z nim jest, idzie dalej. On się zgodził na to. Ale to już zmienia się, zmienia się stosunek, zmienia się <clears throat> sposób bycia w relacji. Nie? Sposób bycia w relacji. Bóg, który sprzyja też królom. Mamy króla Dawida, mamy całą plejadę królów żydowskich. Ale jednak ten moment początkowy jest bardzo ważny i bardzo kluczowy. I to jest o tym, <clears throat> kto jest moim królem, nie? Kto jest moim Panem.
To nie znaczy, że mam nie korzystać z pomocy drugiego człowieka. Tych czterech, bez tych czterech by się to nie wydarzyło. I tu jest może coś, co dla mnie osobiście jest też bardzo ważne. Czy ja zgodzę się na swój paraliż? Czy ja przyjmę, że są takie miejsca we mnie, że nie całe, ale są takie miejsca we mnie, gdzie jestem jak sparaliżowany, gdzie coś się we mnie blokuje, gdzie coś wpada w focha, gdzie coś się zamyka. Ja czasem nie rozumiem, co to jest. Czasem nie wiem od razu, co to jest. Ale czy ja się zgodzę na to, że tak jest? Czy spróbuję też czasem na modlitwie, czy poza nią usiąść i rozważyć to, nazwać to, ale o co tu chodzi? Dlaczego tak reaguję w takiej czy innej sytuacji? Dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej? Nie? Czy ja sobie na to pozwolę? Czy dopuszczę to do głosu? Nie? Odnajdę w sobie, przyjmę i nazwę swój paraliż, swój własny paraliż. Czy ja się zgodzę? Bo wtedy też w drugim kroku zgodzę się też na to, żeby ktoś mnie zaniósł do Jezusa. Jakieś siły, być może moje wewnętrzne, a być może z zewnątrz, czasem potrzebuję pomocy z zewnątrz i Pan Bóg mi z tą pomocą przychodzi i drugi człowiek także, żeby to, co potrzebuję trafić do życia, trafiło do życia. Żeby ten paraliż mógł być uleczony, to znaczy, żebym odzyskał witalność, elastyczność mojego ciała, mojego ducha, mojego przeżywania, mojego bycia sobą. Nie abym był jak inni, ale abym był sobą. Do tego potrzebuję najpierw mocno się spotkać z tymi kawałkami, w których nie jestem sobą, czyli jestem sparaliżowany. I to mnie, to mi pomoże w tym, żebym dał sobie pomóc, żeby pójść do Jezusa. Niech się to wszystko w nas zadzieje, wydarzy. Dobrego dnia Wam życzę. Zostańcie z Bogiem.